No tak wygląda moje mieszkanko. Tu jest część kuchenna. I tak naprawdę, jak na tej wielkości mieszkanie, kurde, ono jest naprawdę, ona jest ogromna. Tutaj jest mały pokój. No niepotrzebnie okno zasłonięte, ale mieszkanie jest bardzo widne. Zresztą to, co widać tutaj. Pięknie doświetlone, bardzo fajnie rozgospodarowane, nie ma żadnych miejsc niewykorzystanych. Tu jest serce jakby kotłowni, natomiast jak ktoś lubi palić w kominku, to proszę bardzo, można sobie palić, a jeżeli ktoś nie lubi, to zupełnie śmiało wszystko jest przystosowane pod bezobsługową grzanie bezobsługowe prądem. Ok, wejdźmy do łazienki jeszcze. Łazienka wygląda w ten sposób. Kawał łazienki tak naprawdę w tej wielkości mieszkanku. Bardzo wygodna kabina prysznicowa. Przestronne, funkcjonalne. Bardzo fajne miejsce. Przyjemna łazieneczka, naprawdę. No i co tu jeszcze? No, do mieszkania przynależy tutaj jest kilka schowków, no i jeden z tych schowków, ten tutaj najbliżej, należy do mieszkania. Myślę, że śmiało można, tak jak mój samochód, tutaj zaparkować pod oknami sobie na przyszłość swój samochód i no i cóż, polecam, polecam. Naprawdę kawał kuchni jeszcze do zagospodarowania. Co komu potrzebne.